Jesteśmy już po szóstym już mikołajkowym biegu pod tytułem...
Pobiegnij za Świętym Mikołajem.
Tak. Z tego co wiem, a już chyba w tym roku tak samo chyba nikt cię nie dogonił, prawda?
Niestety nie miałem dwie dodatkowe nogi, więc zabezpieczyłem się na tą okoliczność. No nie było im łatwo i w przyszłym roku mogą się sprawdzić kolejny raz, tak?
Tak, tak. Ja też również się cieszę, że w tym roku znowu cię nie dogonili, to znaczy, że może w przyszłym roku, może jakiemuś rokowi się uda. Cieszymy się, że tak naprawdę znowu frekwencja dopisała. Mieliśmy dla pierwszych 50 uczestników pamiątkowe medale i coś słodkiego, prawda, Maniek?
Pierniczki, piękne pierniczki. Dziękujemy naszym sponsorom, w szczególności głównemu sponsorowi, którym jest Enea Elektrownia Połaniec. Dzięki nim mogliśmy przekazać wspaniałą nagrodę w wysokości 5000 zł na zakupy w Decathlonie.
W Decathlonie, tak. Z tego co wiem, pan Damian, dyrektor z Domu Dziecka w Kopaniu, był mega zaskoczony i pozytywnie oczywiście. Zbliżają się ferie, kasa się na pewno przyda, bo mają w planach wyjazd w góry, więc na pewno wykorzystają ten jakby wspaniały voucher. Tak naprawdę to wszystko dzięki wam, bo Gdyby nie wy, gdyby wasza obecność tutaj, niestety nie udałoby się zebrać także jakby tej okazałej kwoty.
No jest.
Także dziękujemy serdecznie za udział i cóż.
Jeszcze chcę podziękować jeszcze zwycięzcom biegu z choinką, bo to też jest ważne.
A, tak.
No co robiliście, to bałem się o wasze zęby. Do zobaczenia i wesołych świąt życzymy wam wszystkim.
Tak, wesołych świąt. Dziękujemy jeszcze raz.